Hej, witam Was serdecznie z pięknych Międzyzdroi. Proszę bardzo. A po Międzyzdroju ja ciągle zapominam, nie wiem, może wy mi, <laughs> to może wy mi ciągle podpowiecie, bo ja ciągle zapominam o tym. Dzisiaj e, chciałem Wam powiedzieć o tym, e, gdzie kupować e, rzeczy dla siebie. Kupować je najlepiej w podróżach, jeżeli możecie se, sobie na to pozwolić. E, dlaczego w podróżach? Dlatego, że e, w podróżach, gdy podróżujecie, przede wszystkim e, możecie kupić e, te rzeczy o wiele taniej, jeżeli macie, znacie miejsca, gdzie można je kupić. I oprócz tego na pewno będą niepowtarzalne i będą Wam przypominały to, gdzie byliście. Jedna taka skromna rada ode mnie na wstępie. Na pewno, żebyście nie kupowali e, danych firm, które są w danym, <laughs> w danym roku popularne. Już nie będę ich wymieniał, czy, czy Balenciaga, czy Filip Leń, czy Onani. E, ponieważ jak pojedziecie sobie do Tajlandii, czy pojedziecie sobie e, do Turcji, to zobaczycie po prostu e, całe, e, całe ryneczki oklejone tymi markami. To po prostu brrr, aż dreszczy można dostać. I teraz nie wiem, czy e, pójdziesz e, kupić sobie bluzę za trzy tysiące złotych, a obok będzie stał taki no <laughs> taki Tajlandczyk w tej samej bluzie, tylko za dwadzieścia, za dwadzieścia złotych. <laughs> Jeżeli się czujesz z tym dobrze, to, <laughs> to ja ci życzę powodzenia. Dzisiaj dam wam takie ćwiczenie, nie będę mówił jednej literki przed, przed nazwą e, danej marki, gdzie można ją kupić, w jakim kraju i za ile. E, po to, żebyście troszeczkę pomyśleli, a <laughs> ale na pewno będą osoby, które nigdy, nigdy nie dojdą do tego mojego rebusa. <laughs> Więc to taka mała wzmianka. To tak, tak edukacyjnie. E, fajne mokasyny firmy O C, które kosztują w Warszawie czy w jakichś innych miastach około tysiąc siedemset złotych wzwyż. Można je na przykład kupić we Włoszech w outletach, e, kosztują od stu euro wzwyż, więc jest, e, <laughs> więc jest bardzo duża różnica e, cen. E, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kupując dwie pary butów, e, tak naprawdę macie e, fajny pobyt w fajnym hotelu i droga wam się zwraca, tak e, edukacyjnie. Wasza ulubiona firma Oni, e, <laughs> o, oni w, w Stanach polówka kosztuje dziesięć dolarów, można ją kupić, na przykład polo Oniego, a u nas kosztuje około trzysta złotych, tak e, edukacyjnie. E, we Włoszech również e, widziałem e, buty Aldini, e, które u nas kosztują po półtora tysiąca złotych, tam można czasami je kupić za pięćdziesiąt sześćdziesiąt euro.
Kolejną firmą jest Onani, tak jak uwielbiacie, wasza prawdopodobnie większości ulubiona, znaczy może nie większości, ale dużego <laughs> społeczeństwa, duż, dużej masy społeczeństwa Onani, firma e, polówki, t-shirty można kupić od piętnastu, czasami do dwudziestu euro w, gdzieś tam e, we Włoszech. E, Sweterki Oniego, waszego ulubionego e, producenta. E, W Miami kiedyś kupowałem gdzieś tam dla kolegi za dwadzieścia pięć dolarów. Kolejna firma, która tak przychodzi mi jeszcze na myśl, już taka końcóweczka dla Was, Liu. E, tak naprawdę e, u nas męskich rzeczy przynajmniej nie było, e, ale damskie, nie wiem, spodnie kosztują osiemset złotych, tam można je nabyć za, we Włoszech oczywiście mówię, za trzydzieści euro. Więc to teraz do Was e, będzie należało, gdzie będziecie kupować te rzeczy, czy będziecie w niedzielę zawsze z rodzinami, z dziećmi, zamiast być w parku, wypoczywać, relaksować się z dziećmi, czy samemu czytać coś ciekawego, to będziecie po, po tych swoich centrach handlowych <laughs> latali i szukali nie wiadomo czego, czy po prostu będziecie sobie gdzieś tam od czasu do czasu wyruszali w podróż, nie dość, że edukacyjnie, pozna-, po-, poznając świat, bo podróże oczywiście, pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy, że tylko kształcą mądrych ludzi. <laughs> Dla niektórych podróże mogą nie istnieć. Dla mnie to jest jedna z najważniejszych rz-, rzeczy w życiu, więc zachęcam zawsze do podróżowania. Podróżowania, po prostu wyciskania z życia to, co po prostu jest najważniejsze. Obserwowanie, kulinaria, przeżywanie, doświadczanie i edukacja. To pamiętajcie o tym, co jest bardzo ważną rzeczą, żeby podróżować i co doświadczać. Bo kiedyś jak będziecie leżeli już pod koniec swojego życia i myśleli nad jedną bardzo ważną rzeczą. Czego nie przeżyliście?